Cześć, witajcie, ja jestem Rothan i witam was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Listopad dobiegł końca, tym samym przyszedł czas, jak to zwykle bywa, na czytelnicze podsumowanie miesiąca. Ze względu na przerażająco szybko zbliżający się termin oddania pierwszego rozdziału pracy licencjackiej, nie miałem aż tak wiele czasu na czytanie, jakbym sobie tego życzył. Mimo to udało mi się parę pozycji przeczytać i dzisiejszy, a dzisiejszy wrap-up będzie się odbywał pod znakiem odcieni magii i na pierwszy ogień idzie oczywiście mroczniejszy odcień magii. Pierwszy tom to oczywiście świetna okazja, żeby przedstawić nam świat, e, zasady nim panujące oraz bohaterów, którzy w nim żyją. Oczywiście można tego nie robić, e, natomiast nie wiem, czy ktoś by to przeczytał e, wtedy, a z pewnością byłby e, potrzebny większy talent do napisania takiego dzieła. E, Natomiast my w pierwszej kolejności skupimy się na e, bohaterach. Na pierwszy ogień bierzemy więc Kela i Kel to jest taka postać, która całym swoim jestestwem krzyczy: jestem głównym bohaterem książek fantasy przeznaczonych dla szeroko e, pojętych ludzi młodych. Co to znaczy? Znaczy to tyle, że Kel jest pięknym, e, rudowłosym księciem, który dodatkowo jest w zasadzie w połowie demonem, bo ma jedno czarne oko, prawda? Korzysta z magii, e, której nikt nie ma, nie panuje nad jednym żywiołem, nie panuje nad dwoma żywiołami, panuje nad nimi wszystkimi i świetnie sobie z tym radzi. Dodatkowo może przechodzić przez światy, prawda? E, bo w, w mroczniejszych odcieniach magii mamy cztery światy, cztery Londyny e, i on jako jeden z nielicznych może pomiędzy nimi przechodzić. Do tego jest tajemniczy, jest małomówny, trochę taki sassy e, i, i jakby królowie z innych światów w zasadzie muszą traktować go z szacunkiem, bo jest jedyną możliwą opcją na ich kontakt z tymi innymi światami, prawda? Dodatkowo nosi jeszcze super, e, super płaszcz, który po prostu ma milion warstw. Niektóre znikają, niektóre się pojawiają, on sam nie wie ile, ile ich tam jest, ale zawsze znajduje taką, która jest mu potrzebna, nie? Więc jakby rozumiecie koncept. Główny bohater książek fantastycznych to jest idealnie Kel. No i mamy jeszcze Lilę. Lilę Bart, która jest złodziejem, która jest piratem, która jest niezwykle żywiołowa, niezwykle gadatliwa i po prostu stanowi przeciwwagę dla głównego bohatera, prawda? Ma go e, wyciągać z jego strefy komfortu i tak dalej. Jakby rozumiecie e, zasady. Kolejnym z bohaterów jest Rai. Rai jest królewskim synem, przybranym bratem Kela, bo warto tu jeszcze wspomnieć, że Kel jest adoptowany, totalnie nie pamięta swojego dzieciństwa, jakby ta aura tajemniczości była jeszcze za mała. Jakby nie żebym ja narzekał, ja, to są postacie, które są stworzone po to, żeby je uwielbiać i ja naprawdę je uwielbiam, kocham absolutnie. Natomiast wiecie, no to są takie schematy, które jakby zapewnią postaci to, że ona się spodoba, prawda? Dalej mamy właśnie tego Raja. Rai jest, prawda, niemagiczny, nie ma dostępu do magii, nie ma talentu do magii. Ma natomiast wizję korony przed sobą, prawda? To na nim spocznie dziedzictwo ojca, to on będzie musiał zostać królem, a obecnie jest księciem uwielbianym przez dosłownie każdego, przez wszystkich swoich poddanych, uśmiecha się, rozmawia, wychodzi do ludzi, prawda, e, rozmawia z nimi, interesuje się nimi, to jest bardzo ważne. To nie jest ten typ księcia, który prowadzi tylko hulaszczy tryb życia i do tego jest ignorantem. Nie, on właśnie interesuje się ludźmi i jakby zdaje sobie sprawę z tego, że e, w jakiejś tam przyszłości zostanie królem i będzie jakby ten ciężar korony na nim spocznie. Ok, więc tak prezentuje się nasza podstawowa trójka. No i mamy jeszcze czwartą postać, postać Hollanda. Hollanda, który jest zupełnie inny, zupełnie nietypowy i tym samym ciekawy i wydaje mi się, że jest moją ulubioną postacią, dlatego że jest postacią tragiczną. Jakby o Hollandzie nie można przynajmniej na przestrzeni pierwszego tomu powiedzieć za dużo. Jest otoczony, e, osnuty jeszcze większą mgłą tajemnicy niż e, Kel, którego, do którego myśli jakby jednak mamy dostęp. W przypadku Hollanda tego nie ma. E, dodatkowo i pod względem charakteru, i pod względem wyglądu, e, i pod względem zachowania e, Holland nie jest specjalnie e, przyjemną postacią. Można by go zdefiniować jako złola, e, ale jednak ma nad sobą ludzi, którzy e, kontrolują go w pewien sposób, e, którzy są jeszcze, jeszcze bardziej po prostu e, zdeprawowani, jeszcze gorsi, więc e, tutaj można się zastanawiać, czy Holland aby na pewno jest złolem. Ja nie lubię go w ten sposób definiować, natomiast e, zdecydowanie jest postacią tragiczną. I oczywiście możecie się zastanawiać, dlaczego tyle rozwodzę się nad tymi postaciami, skoro to jest podsumowanie. Tutaj w zasadzie w skrócie miałbym powiedzieć, czy książka mi się podobała, czy nie. A to dlatego, że te postacie to jest coś, co w tej serii robi robotę, bo one naprawdę są wielowymiarowe i, i mimo, że niektóre z nich, tak jak Kel czy chociażby Lila, e, są stworzone na podstawie takich schematów, które jakby mają zapewnić, że że ci bohaterowie się spodobają, to jednak jakby faktycznie mają tą swoją głębię i zarówno Rai ma swoją głębię, nie jest taki jednowymiarowy i, i cała reszta, prawda? Holland to już w ogóle jest masakra. Świat oczywiście też jest bardzo ciekawy, świetnie skonstruowany, jakby sam koncept stworzenia czterech Londynów, każdego nazywanego w innym kolorze, prawda? Szary, czerwony, biały i czarny i, i jakby sama wizja tego świata, tego jak jest stworzony, jest naprawdę ciekawa i jakby to też bardzo mi się podobało, natomiast postacie to jest coś, co zdecydowanie wygrywa tę serię. I, i tym sposobem jakby zakończę mówienie o mroczniejszym odcieniu magii i przejdę do drugiego tomu, czyli Zgromadzenia Cieni. Zgromadzenia Cieni, które Wydaje mi się, że jest moją ulubioną częścią. Dlaczego to powiem za chwilę. Najpierw jednak przedstawię jeszcze ostatniego istotnego bohatera, czyli Alucarda. I Alucard jest kolejną postacią, której nie da się nie lubić. Jest piratem, jest zawadiackim piratem, takim z charakterkiem bardzo, e, który jednocześnie również ma tą głębię, o której wspominałem przed chwilą, ma swoją przeszłość, troszkę bardziej lub mniej szlachetną, e, ma wydarzenia, które go ukształtowały, e, ma wydarzenia, które pozostawiły szramy na jego wnętrzu, na jego duszy, prawda? Ma jakby wiele demonów, które go wewnętrznie męczą, natomiast nie daje tego po sobie poznać na pierwszy rzut oka. Jest, jak już mówiłem, e, zawadiackim kapitanem statku, prawda? E, ale to nie dlatego ta część podoba mi się najbardziej. E, ta część podoba mi się najbardziej przez Essentage. Mam nadzieję, że w ten sposób się to czyta, jeśli nie, to trudno. E, są to Igrzyska Żywiołów, tak w wielkim skrócie, czyli po prostu turniej organizowany w królestwie, w którym różne państwa zjeżdżają się, prawda, żeby zaprezentować swoich utalentowanych magów. I ja zauważyłem bardzo ciekawą rzecz, że niezależnie od książki, jeśli występuje jakiś turniej, jakieś wyzwania, prawda, ktoś musi wspiąć się po tabeli, wyeliminować innych po prostu swoich oponentów, to mi czyta się to niezwykle przyjemnie, niezwykle e, szybko i, i na długo zostaje to w mojej głowie. W sensie, no oczywiście chleb i igrzyska od zawsze e, towarzyszyły nam, to jest uwarunkowane psych- psychologicznie, psychicznie, w naszej psychice zapisane jest to, że po prostu e, chcemy tej rozrywki, chcemy troszkę e, oglądać tych, te, tą rywalizację i, i nas do niej ciągnie. E, niemniej jakby to spostrzeżenie dotarło do mnie teraz, więc stwierdziłem, że się nim z wami podzielę. I te Igrzyska Żywiołów w zasadzie pełnią tutaj główną funkcję. E, oczywiście nie jedyną, bo, bo te książki są zdecydowanie bardziej rozbudowane niż jeden wątek. E, i, i jakby e, rozbudowanie postaci pod względem charakterologicznym i, i, i pod względem jakby e, uchylanie rąbka tajemnicy z ich przeszłości e, tutaj również się pojawia i również jest niezwykle e, jakby docenianym przeze mnie aspektem. No i przyszedł czas na wyczarowanie światła, czyli tom ostatni, tom finałowy, który ma zamknąć wątki bohaterów. Czy robi to dobrze? Według mnie tak, chociaż mógłby zrobić to lepiej. E, to znaczy mamy aspekty, które mega mi się podobały. Jakby wątki samych bohaterów, tych, których wam przedstawiłem, są zamknięte świetnie. Jakby bardzo mi się podobają. To, co mi się nieszczególnie podoba, to finałowa walka. To znaczy ona jest taka troszkę nijaka według mnie. E, Chociaż jakby to nie jest tak, że ja nie lubię walk, bo ja bardzo lubię walki. Zresztą e, ostatnia, wcześniejsza część, e, która w zasadzie opierała się na tych walkach, na tej rywalizacji, niezwykle mi się podobała i jakby widać, że tutaj można było to zrobić dobrze, więc nie rozumiem trochę dlaczego e, ta, e, ta walka finałowa wyszła taka bez polotu, natomiast e, takie, takie było moje odczucie. I, I to jest walka przeciwko już takiemu niewypowiedzianemu złu, prawda? Tutaj już mamy, e, tutaj już nie mamy nawet postaci konkretnej, tutaj mamy zło jako zło samo w sobie, czarną magię niemalże, prawda, zdeprawowaną, e, którą trzeba pokonać i jakby to nie jest to, że ta, zła, ta, ta część jest zła, bo nie, tutaj wydarzenia są naprawdę świetne, jakby tu się dzieją rzeczy, które, które denerwują człowieka, ale jednocześnie ma takie wow, wow, to jest dobre, to jest dobre, ale ta walka, e, walka jednak pozostawia w głowie pewien taki niedosyt, pewien taki szkopuł, e, którego trudno z niej usunąć. Natomiast e, ostatecznie oceniam całą serię niezwykle pozytywnie, niezwykle pozytywnie, jakby E, przeczytałem ją głównie z polecenia mojej przyjaciółki Nikoli, prawda, którą bardzo serdecznie w tym momencie pozdrawiam, bo pewnie czułaby się urażona, gdybym nie wspomniał o niej przy okazji tej serii, przy okazji książek pani Schwab. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, Nikola. Zdarzyło nam się nawet popełnić wspólne filmy, więc jeśli macie ochotę, to tutaj gdzieś znajdzie się odnośnik. Seria mega mi się podobała, nie dziwię się, że Tobie również przypadła, Nikola, do gustu. I tyle, jeśli chodzi o, o odcienie magii. Przejdźmy teraz do ostatniej już pozycji. Niestety, jakby mówię, chciałem czytać więcej, troszkę się to nie udało. Takim E, ostatnim zrywem był właśnie ten maraton, żeby znaleźć troszkę czasu, żeby poświęcić maksymalną ilość i, i nadrobić jakoś. E, no i ostatnią pozycją, którą w listopadzie przeczytałem, ostatniego dnia e, skończyłem, jest Instytut Kinga. E, I Instytut Kinga jest jakby moim drugim spotkaniem, jeśli ktoś nie widział poprzedniego filmu, bo troszkę się powtarzam. Natomiast e, wcześniej miałem tylko do czynienia z Oczami Smoka, które jest taką typową fantastyką, no to tutaj mamy już bardziej taki thriller, bym powiedział. Oczywiście z elementami fantastycznymi, bo to jednak jest King, prawda? I główny wątek fantastyczny tutaj opiera się na tej telekinezie i telepatii. To nie jest jakby spoiler, bo to w zasadzie jest i z tyłu książki napisane i dowiadujemy się niemalże na samym początku książki o tym. E, natomiast e, nie podobało mi się, znaczy nie podobało, taki niedosyt pozostawiło to, że jak telepatia jest niezwykle szeroko opisywana, tak telekineza e, w zasadzie no tak jest po prostu i tyle. E, natomiast sam koncept jest naprawdę świetny e, i wydaje mi się, że ma wielką predyspozycję do tego, żeby e, dostać dobrą ekranizację i myślę, że to pojawi się po prostu e, już niedługo w naszych kinach, za parę lat e, dosłownie. E, taki fun fact tutaj jeszcze, jeśli ktoś nie widział, bo to przeżywam dosłownie za każdym razem, jak mówię o tej książce. Ja na początku myślałem, że to jest fantastyka, bo ta łódeczka, która się okazała łódeczką dopiero jak jakby spojrzałem na tą książkę w domu, ja zawsze myślałem, jakby patrząc na, na wystawy, prawda, w księgarniach, że to jest portal, bo on mi niezwykle przypominał portal z Wiedźmina. Tutaj pewnie dodam zdjęcie dla porównania. Natomiast nie, okazało się, <coughs> że to jest łódka i w sumie spoko, bo i okładka nawiązuje do treści, którą mamy przedstawioną w książce, i sama książka jest dobrze zrobiona i bohaterowie są świetni i jakby też e, zastanawiałem się, czytając ją, jak dorosły facet przedstawia dzieci, to znaczy e, czy faktycznie nie robi ich troszkę zbyt dojrzałych. E, ale, ale potem sobie przypomniałem, jak ja miałem dziesięć lat i denerwowało mnie, e, że wszyscy jakby podchodzą do mnie i, i nie traktują troszkę na poważnie i, i jakby, że w głowie miałem troszkę więcej niż można by sądzić, tak po, po dziesięciolatku powiedzmy, bo taka mniej więcej średnia wieku e, trzynaście tutaj występuje, jeśli chodzi o bohaterów, ale King ma doświadczenie z pisaniem o dzieciach, z tego co kojarzę, prawda? No bo mamy chociażby to jako kolejny przykład. I wydaje mi się, że poradził sobie z tym. Wydaje mi się, że sytuacja przedstawiona w, w tej książce sprawia jednocześnie, że te dzieci muszą troszkę szybciej dojrzeć, znaczy znacznie szybciej dojrzeć, bo na przestrzeni dni, jeśli nie tygod- na przestrzeni tygodni, jeśli nie dni, o tak. Ale, ale ostatecznie niezwykle mi się podobała ta książka i jakby bardzo pozytywnie mnie nastawia do sięgania po kolejne pozycje Kinga, więc cieszę się, że oprócz Instytutu zamówiłem sobie również Lśnienie i Doktora Sen, które, po które sięgnę prawdopodobnie w najbliższej przyszłości, skoro ten King tak mnie zachwycił. I to by było w zasadzie na tyle. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał. Mam nadzieję, że nie wyszedł za długi i że nie znudziłem Was swoim gadulstwem. Piszcie, co Wy czytaliście w trakcie listopada, ile książek Wam się udało przeczytać. Może skoro ja nie miałem czasu tyle na, na czytanie, to chociaż poczytam o tym, co Wam udało się przeczytać. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę, dziękuję za wszystkie dotychczasowe suby, lajki i komentarze. No i mam nadzieję do zobaczenia już niedługo. Na razie, cześć.